Tutaj gryfa, a po prawej herb gminy Wejherowo. Przypomnę, że gmina obejmuje szesnaście sołectw, a największe z nich to Bolszewo ponad sześć tysięcy mieszkańców i Gościcino ponad pięć tysięcy. Statuetka Gryf Kaszubski jest najwyższym honorowym odznaczeniem przyznawanym ludziom szczególnie zasłużonym dla gminy. W dwa tysiące czwartym roku gmina uroczyście obchodziła swoje siedemdziesięciolecie. Widzimy to tutaj na kilku migawkach filmowych. W czasie tej uroczystości po raz pierwszy przyznano statuetkę Gryfa Kaszubskiego. Otrzymał pośmiertnie major Edward Łakomy, pierwszy wójt gminy Wejherowo, wieś, tak to się wtedy nazywało. Objął swój urząd w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. Major Edward Łakomy został rozstrzelany w Piaśnicy. Ja Państwu już kilkakrotnie mówiłam o tym więźniu. Oto w lesie piaśnickim w czasie egzekucji major Edward Łakomy rzucił się na obecnego tam szefa gestapo w Wejherowie Hansa Zöhna i złamał mu rękę. Major Łakomy został natychmiast zastrzelony, a potem widziano Hansa Zöhna na mieście z ręką na temblaku. A zatem pierwszy laureat Gryfa Kaszubskiego to męczennik Piaśnicy, major Edward Łakomy. Gmina wydaje własny organ, pismo samorządowe pod tytułem Nasza Gmina. Widzimy tutaj to czasopismo. Wyszło już ponad sto czterdzieści numerów, nakład trzy tysiące, miesięcznik. Czasopismo zamieszcza materiał z różnych dziedzin życia, zwłaszcza gminy, oraz materiał historyczny dla celów edukacyjnych, na przykład sylwetki zasłużonych Kaszubów. Przewodniczącym kolegium redakcyjnego jest pan wójt Jerzy Kepka, a pismo Nasza Gmina redaguje Stanisław Janke, pisarz, publicysta, dziennikarz, znawca problematyki kaszubskiej.
Pismo Nasza Gmina wychodzi od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku i jest chętnie czytane nie tylko przez mieszkańców gminy. Z inicjatywy pana wójta Jerzego Kepki powstała Biblioteczka Gminy Wejherowo. W ramach tej biblioteczki wyszło już wiele książek, cennych tytułów. Niektóre pokazujemy Państwu dzisiaj, inne następnym razem. Oto książka zatytułowana Zaczarowane lato. Autorka Eugenia Drawc. Jest to urocza książka, barwna opowieść o Wejherowie, pisana z myślą dla młodzieży i o młodzieży, ale zapewne zainteresuje także dorosłych czytelników. Kolejna pozycja. Autorem tej książki jest znany dziennikarz Eugeniusz Pryczkowski, redagujący magazyn kaszubski Rodno Ziemia. Napisał monografię księdza prałata Franciszka Gruczy, a tytuł, jak Państwo widzą, brzmi Kaszubski Kordecki. I kolejna pozycja, autorka Lilia Wilczyńska, zbiór wierszy, tom poezji zatytułowany Piaski Klepsydry. I jeszcze jedna pozycja o Piaśnicy, też zbiór wierszy, też tom poezji, zatytułowany Moja Piaśnica, autor Mirosław Odyniecki. Niedawno, teraz w kwietniu, jeden z mieszkańców gminy Wejherowo, a ściślej mówiąc mieszkaniec Bolszewa, historyk Zygmunt Rode, obronił na Uniwersytecie Gdańskim pracę doktorską Ludność Wejherowa i okolic w czasie drugiej wojny światowej. Myślę, że i ta pozycja ukaże się w formie książkowej w biblioteczce gminy Wejherowo. Pan wójt Jerzy Kepka za propagowanie kultury otrzymał wzruszające wyróżnienie, tę oto, jak Państwo widzą, rzeźbę wykonaną przez Edwarda Jastrzębskiego z Gdyni. Rzeźba ta została wręczona, przyznana panu wójtowi przez Bibliotekę Publiczną Gminy Wejherowo imienia Aleksandra Labudy. A nazwa tego wyróżnienia brzmi Anioł Kultury. Anioł Kultury. Proszę Państwa, Redzanie z Redy, znany zespół, dedykuje